Dobra.
To się dzieje naprawdę, proszę Państwa.
Tak to ja będę zakładać.
To jest co, moje? Najpierw chłopakom, bo wtedy będzie mi łatwiej to...
Dlaczego nie od siebie?
No bo oni najwięcej zjedzą.
Jest szczypior?
To jest szparagi.
To jest kto to, Paweł czy Bartek do słońca siedzi dzisiaj?
A to nie wiem, możemy zamienić.
Nie, wszystko jest jedno przecież. Znaczy takie same porcje. Tylko ta kawa jest była inna.
Ale szczypior by siadł teraz.
Ty, Martyna, mówisz, że tak
Ja symbolicznie bardzo,
Ło.
troszeczkę.
ja bardzo symbolicznie, bo ja się boję.
Mniej?
Czego?
Jeszcze ciupenaczkę. Dobra, już starczy.
Boisz się jeść?
A coś mi się ostatnio po jajecznicy. Coś jeszcze mam Marka? Sery mamy, masło, nóż do masła, to każdy ma nóż. Dobra.
To gdzie ja w końcu siedzę? Tutaj?
Tak. Łapną?
Nie ma problemu. Bardzo dobrze.
Ja tyłem do słońca pasuje mi.
Okej, już rozumiem, o co chodzi.
Voila.
No to smacznego Państwu.
Smacznego?
I co, jemy i spadamy od razu?
Tak.
Taki jest plan.
Samochodem.
Chyba tak.
Komu?
Po to Como dzisiaj.
Możemy. Komu dzisiaj?
Uuu, ale ekstra. Jezioro Como dzisiaj, pani Barbaro.
Tak?
Zgadza się pani?
Nie wiem, co żeście tam ustalili.
Właśnie Martyna ustaliła.
Posiłki starego.
Oho, dobrze.
Ta, co miała do Paryża jechać.
Właśnie ustaliliśmy z Martyną, że ona chce Como.
To co do Paryża miałem.
To jest moja kawa?
Do Paryża.
To jest moja kawa, tak? To się nie pomylić, dobrze.
Lot do Paryża.
Do Paryża.
<laughs>
Ale powiem wam, że to pięknie wygląda.
No, cudownie jest. Dobra.
Ej, bo ja miałam zrobić
Wszystko z tutejszych składników.
Co jest?
Miejscowych.
Wszystko lokalne właśnie.
Bo za mało posoliłam.
To iść po sól?
Może nie wiem, sprawdźcie, może dobrze.
Dobra, pójdę, pójdę. Bo ja pewnie też będę potrzebował. To od razu wezmę. Sól to gdzieś znajdę tutaj, nie?
Już ci daję.
Dobrze jest. Z szparagami?
No? Jadłeś?
Co?
Z szparagami.
Pieprz może być też, no.
Ale to są takie super malutkie były.
Tak.
A nie wiem, czy to odmiana, czy po prostu takie młodziutkie.
Ale co?
Szparagi.
A, szparagi. No takie cienkie były, nie?
No.
I mamy wszystko.
Uwaga, bo on jest taki...
Dobrze, dobrze, dobrze. Pepe Nero. Czyli czarny.
No Penero, Nero to
Bą, bą, bą.
Że chyba